Siemano widzowie, dzisiaj babcia Granny i tutaj jest noc czwarta. Chciałem zobaczyć, gdzie ta babcia jest i no babci nie będzie takiej frajdy. A goni nas babcia, nie będzie za dużo śmiechu w tym, bo pokażę wam, gdzie babcia jest. Babcia jest tutaj, w stole utknęła. Elo. Co ty robisz? Dobra, a dobra, odciągamy ją. Odciągamy ją. Tak! Nie. Jak ona tam zejdzie, to babcia nas chyba nie lubi bardzo. Jak ona tam zejdzie. Klikniemy odrodzenie. O, trochę niżej. Idziemy odciągnąć babcię. To jest nasz cel na odcinek. Mama catch shit! Dobra. Dobra. Ta babcia mnie bardziej śmieszy niż straszy. Babcia chyba nie umie. Co? Noc 11? Jakim prawem? No, nie. No, dawajcie. Zasubskrybujcie, to babcia da się odciągnąć. Siema, stara! Jedziesz z kopytem. No ty! Babciu! Jest, jest, jest. Błagam. Babciu, chodź, chodź, chodź. Kici, kici, kici. No babciu, ty gamoniu. Babcia jest słaba. Chodź tutaj, stara. No. Ty mnie chyba nie lubisz. Chyba że chcesz mnie zabić, zdrajco. No babcia nas zabiła. Babcia nas zdradziła dla dziadka. To była nasza babcia. Dzień 12. Powinno być 5 dni, a nie 200 tysięcy. Dobra, nie ma. Dobra. Nie, nie. Jak oni zaprowadzą tą babcię w inne miejsce niż ja chcę, to... Babciu!
Gdzie ty jesteś znowu? Gdzie uciekłaś? Do piwnicy. Babciu? No babciu, chodź tutaj. Hide and seek! A widzę cię! Widzę cię! Gdzie? Mamo! Mama! Mama nas goni. Nubku! Ratuj mnie! Ty gamoniu! No czemu zginąłeś? Aaaa! Aaaa! Uciekaj! Wyjdź z piwnicy! Nie, nie chcę cię widzieć w piwnicy. Idź. Ty lamusko! Dobra. Przez przypadek to powiedziałem. Miałem zupełnie coś innego na myśli, ale nie wiem, czemu to powiedziałem. Dzień 13. Gramy dzień setny. 200 odcinków i dzień setny. No dobra. Babciu. Babciu, bądźmy przyjaciółmi. No ty babciu, proszę cię. Dobra. Siu mnie goni. Pokażę wam babcia w kiblu, babcia w kiblu. I teraz będzie się pałętać pod schodami. Babciu, czemu ty masz tyle IQ? Idź do babci. Babcia ma 100 IQ, że umie sama schodzić do piwnicy i się nie boi. Me, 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 me. Meme. A! Ała, bolało mnie. Dzień 14. Dobra. Nara babcia. No stoimy za babcią, kończę. Nie. Papa.